To jest nowa wersja kuchenki z serii X, ta dokładnie się nazywa Star X dwa Pro. No i czym się różni? E, Po pierwsze jest odrobinę wydajniejsza, pół litra wody zagotuje już w minutę i czterdzieści sekund. I mamy tak, metalową rączkę przy garnku, mamy pokrywkę, która jest połączeniem tworzywa z silikonem, więc też będzie bezpieczniejsza dla nas i zdrowsza. No i oczywiście tak, mamy tutaj w środku w zestawie palnik. Jest do tego podstawka pod kartusz stabilizująca, dzięki czemu kuchenkę postawicie sobie stabilnie na podłożu i nie będziecie się martwić, że, że ją strącicie czy Wam się przewróci. I dodatkowo mamy taki adapter, który możemy użyć razem z palnikiem, dzięki czemu możemy użyć jakiegokolwiek innego garnka, jeżeli nie będziecie chcieli zabierać tej części i tego dużego garnka. Co ważne, można bardzo fajnie i kompaktowo tą kuchenkę zapakować sobie do plecaka, bo jak widzicie, wszystkie te części zmieściły mi się w środku, a dodatkowo wejdzie też do środka najmniejszy kartusz stugramowy.